Cześć! Witajcie w pierwszym odcinku Eksperta w drodze. Dlaczego ekspert? Postaram się to za chwilę wyjaśnić. Natomiast dlaczego w drodze? To chyba proste i logiczne. Trzymam kierownicę, jadę w tym momencie na squasha, pograć z kolegą. Natomiast zawsze gdzieś człowiek pędzi, zawsze gdzieś jedziemy. Pomyślałem, że jest to idealny moment, idealne te dziesięć, piętnaście, góra trzydzieści minut, żeby móc porozmawiać o rzeczach, które mnie na przykład pasjonują, są moją pracą, są y, wielką moją przyjemnością. Natomiast dla niektórych z Was może okażą się fajną, y, fajnym rozwinięciem tematu, wyjaśnieniem, a może i odświeżeniem y, pewnych tematów. Dlaczego ekspert? Ktoś powie, ej gościu, jakiś z siebie ekspert, zwykła paróweczka. No nie, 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 nie. Słuchajcie, jestem fizjoterapeutą od prawie dwudziestu lat. W zawodzie pracuję praktycznie od dwudziestu lat. W zaopatrzeniu ortopedycznym, o którym będę tutaj na tym kanale Wam opowiadał, jestem już trzynaście lat. trzynaście lat pracy ze sprzętem ortopedycznym, ze, ze sprzętem rehabilitacyjnym. Nie tylko na zasadzie zwykłej, prostej sprzedaży, ale też w moich firmach pracujemy nad tym, żeby pacjent był obsłużony kompleksowo, czyli wiedza na temat danego sprzętu, porady praktyczne, serwis, wszelkiego rodzaju informacje ponad samą sprzedaż są u nas na pierwszym miejscu. I jeżeli te informacje, ta praktyka, to doświadczenie w pracy ze sprzętem ortopedycznym, sprzętem rehabilitacyjnym nie pozwala mi nazywać się ekspertem, trudno, macie prawo tak sądzić, natomiast ja czuję się w tym mocny.
Tysiące wózków, balkoników czy łóżek rehabilitacyjnych, które sprzedaliśmy, które wypuściliśmy do naszych klientów, przeszły praktycznie przez moje ręce i ja czuję się z tym dumnie i nazywam się ekspertem. Dobra, ale nieważne. Jeżeli Ci to nie pasuje, po prostu nie oglądaj tego kanału, nie dawaj łapek w dół, nie komentuj, że jestem beznadziejny. Zachowaj to dla siebie. Ten kanał jest dla ludzi, którzy tego potrzebują, chcą. Ja się cieszę, że jeżeli nawet to będą dwie osoby. W dzisiejszym odcinku, premierowym odcinku, porozmawiamy sobie o totalnym hicie. Jest to dla mnie po prostu szok, yy, pozytywny szok. Yy, produkt, który wypuścił, yy, wypuściły w sumie trzy firmy. Trzy firmy, o których ja wiem. To jest Antar, to jest M D H i to jest firma MedLife. Jest to chodziko wózek z napędem elektrycznym. Dokładnie, dobrze słyszałeś. Chodziko wózek dodatkowo z napędem elektrycznym. Szok. Szok, ale szok, który jest naprawdę mega, ekstra, hiper. Jak ja zobaczyłem ten produkt najpierw na folderze, uznałem kolejny badziew z Chin. No nie ukrywajmy, nie tuszujmy tego, tego typu produkty są robione w Chinach. Natomiast podzielmy Chiny na dwie części, na, pod kątem tworzenia sprzętów rehabilitacyjnych. Na Chiny A i na Chiny B. Chiny A, czyli taka totalna, totalna, totalna masuwa, która po prostu jest niedoprecyzowana, niedokończona, gdzieś tam ma jakieś minusy, braki. A na Chiny B, gdzie naprawdę ten Chińczyk, ten Chińczyk się postarał, ten Chińczyk wymyślił coś, czy nie sam, czy za pośrednictwem europejskiego, czy amerykańskiego inwestora, wymyślił coś, co naprawdę jest fajne. I takim właśnie produktem jest chodziko, balkoniko, wózko produkt. Produkt, który jest dodatkowo napędzany elektrycznie. Wyobraź sobie, wyobraź sobie chodzik, czterokołowy chodzik z siedziskiem, z hamulcami i dodatkowo możesz sobie na nim usiąść, oczywiście jak na każdym czterokołowym e, balkoniku, ale możesz usiąść z dwóch stron, możesz przełożyć oparcie na dwie strony, a dodatkowo w pozycji siedzenia masz joystick, który działa jak w normalnym wózku elektrycznym. Joystick do sterowania przód, tył, boczki, zakręty, prędkość, trąbeczka, żeby tego klienta na drodze strąbić. A dodatkowo przy manetce, obojętnie której, czy to prawej, czy to lewej, Podczas chodu masz tak zwane wspomaganie elektryczne o pięciu, sześciu prędkościach. Do czego to służy? Ano do tego, że czasem nasze kochane babcie czy dziadkowie idą sobie przez teren, jest góreczka i nagle babcia mówi, że no ona ciężko, ten chodzi to się chyba zepsuł, bo on pod górę to on nie idzie. No no idzie, tylko po prostu pani jest słabszą osobą. Wspomaganie będzie rewelacyjnym rozwiązaniem. Dodatkowo teren, nierówny teren, jakieś góreczki, jakieś pagóreczki, jakieś, jakaś trawa bardziej grząska, nie daj Boże jakiś piasek. Włączamy wspomaganie, balkonik leci jak szalony. To jest naprawdę fajne rozwiązanie i co myślę bardzo, bardzo praktyczne właśnie dla seniorów, dla seniorów. Nie traktujmy tego, tego sprzętu dla osoby z ciężkim, z ciężkim upośledzeniem, z ciężką niepełnosprawnością, dlatego że tutaj no jednak myślenie o tym, jak to, jak to prowadzić, jak to rozwiązać, jak, jak zachowywać się na drodze, jest troszeczkę bardziej mm, konieczne. Musimy troszeczkę więcej wyobraźni w to włożyć. E, więc traktujmy to jako wspomaganie dla seniora. Seniora, któremu ciężko jest przejść e, z domu po zakupy i żeby miał właśnie e, tego typu rozwiązanie. Ktoś powie, no ale zaraz, zaraz, zaraz. W większości rzeczy jest tak, że jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. No nie, tutaj tak nie jest. Naprawdę jest to fajny produkt, który jest mm, przemyślany. Nie jest do wszystkiego. Jest dedykowany do konkretnych osób, jest dedykowany do konkretnych potrzeb yy, i te potrzeby wypełnia w stu procentach, nawet bym powiedział w stu dziesięciu procentach. Yy, Czym s-, pewną rewelacją jest fakt, że wasza babcia, idąc na spacer, ma do domu jeszcze dwa kilometry, a okazuje się, że totalnie nie ma siły. Okej, na balkoniku sobie usiądzie, odpocznie, e, poczeka. Natomiast tutaj siada, odpala joystick, słuchajcie, jedzie, za pięć minut jest w domu. Niezmęczona. Rewelacja, rewelacja. Dla mnie to jest naprawdę rewelacja. Zastanawia-, zastanawiacie się, jaka jest cena tego produktu. Cena jest bardzo ciekawa. Nie jest to półka cenowa balkoników, natomiast jest to półka cenowa wózków elektrycznych. Najniższa półka cenowa wózków elektrycznych. Cena sugerowana tego produktu, każdego z trzech, czy jest to od MedLife'u, czy jest to od, od M D H-u, czy od Antaru, cena sugerowana to pięć tysięcy złotych. pięć tysięcy złotych, przy czym ten wózek, jeżeli chodzi o refundację N F Z, Wchodzi w refundację wózków elektrycznych S dziewiętnaście kropka zero jeden, czyli jest refundowany w stu procentach. Słuchajcie, wózek elektryczny za darmo. Powtórzę, wózek, balkonik elektryczny za darmo. Czego chcieć więcej? Wasza babcia jest zaopatrzona w zarąbisty sprzęt, a wy za to nic, czy ona nic za to nie płaci. Rewelacja. Dobra, tyle gadania z auta, bo za chwilę dojeżdżam do miejsca docelowego. Za chwilę zobaczycie filmik i zdjęcia z, z kwestii technicznych tego, tego balkoniku wózka elektrycznego. Mm, mam nadzieję, że ten pierwszy chaotyczny może troszeczkę, y, odcinek, y, Wam się w miarę podobał. Będę starał się regularnie wrzucać materiały na nasz kanał. Mm, zachęcam do subskrybowania, zachęcam do oglądania, zachęcam do lajkowania. Do zobaczenia.
Two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three. Two, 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 three, two, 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 three. Two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three.
T, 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 three. T, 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 three, T, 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 three. T, T.